Halo, dzień dobry.
Tak, słucham.
O, pani Małgorzata Michałków na antenie, biolog, aktywistka prozwierzęca i weganka. Czy coś by jeszcze pani dodała do opisu?
No ja chciałabym jeszcze dodać, że dzisiaj reprezentuję organizację, a właściwie ruch oporu społecznego Stop Rodeo.
Mhm.
I tutaj w skład tego ruchu wchodzą takie organizacje jak Akcja Demokracja i na przykład aktywiści abolicjoniści. I bardzo dużo różnych innych formalnych lub mniej formalnych grup nas wspiera.
Mhm. Mhm. Sama w zasadzie nazwa Stop Rodeo już mówi, o czym jest ta akcja, ale gdyby pani przybliżyła działania i działania waszego ruchu, na czym to polega, czemu warto, co robicie, czym się zajmujecie, jakie metody?
Otóż wymyślono, że 13 września w Gliwicach będzie zorganizowane pierwsze rodeo w Polsce. I my właśnie protestujemy przeciwko temu wydarzeniu. Dlaczego protestujemy? Dlatego protestujemy, że na takich wydarzeniach dzieje się ogromna krzywda zwierząt. To nie jest prawda, że zwierzęta mają jakiś fan z tego, że występują na arenie, że wierzgają i tak dalej.
Mhm.
Tak nie jest. One są zmuszane za pomocą bodźców bólowych, za pomocą krzyków, za pomocą również środków farmakologicznych do tego, żeby zachowywać się tak, aby publiczność miała z tego satysfakcję, uciechę.
Mhm.
To jest wszystko po prostu tylko i wyłącznie krzywda zwierząt. Dodatkowo one bardzo cierpią fizycznie również w czasie tego pokazu. Częste są urazy, złamania kończyn, zwichnięcia, nawet dochodzi do wypadków śmiertelnych z udziałem tych zwierząt.
Mhm.
I mówiąc o zwierzętach, mam na myśli byki i konie.
Mhm. Powiedziała pani wymyślono, a kto to organizuje, kto wyraził zgodę? Bo przecież jest jeszcze oprócz tego organizatora pewnie zewnętrznego, jest też miasto, które udostępnia obiekty.
Tak, wstępną zgodę wyraził zgodnie z procedurą główny lekarz weterynarii, z tym, że on to zrobił na podstawie dokumentów, których mu dostarczył organizator.
No tak.
Czyli nie było to tak, że on miał dostęp do wszystkich danych, tylko zastosował to, co dał mu organizator.
Natomiast miasto Gliwice, konkretnie pani prezydent, no, może się tej decyzji sprzeciwić.
Mhm.
Natomiast też jest to dla niej trudne, bo no, procedury tak jasno tego nie określają. I my dlatego jednak naciskamy na panią prezydent, żeby nie zgodzić się na organizację tego rodeo, żeby ona oparła się na opiniach ekspertów, którzy wyraźnie mówią, że to jest dręczenie zwierząt, że to są dla nich tortury i żeby użyła wszystkich możliwych narzędzi po to, żeby to wydarzenie odwołać. No, my ze swojej strony staramy się poruszyć osoby właśnie eksperckie, celebrytów. No, piszemy nawet list do Stinga, który ma wystąpić w Gliwicach w październiku, żeby on też się tutaj wypowiedział.
Mhm.
Zbieramy podpisy. Mamy już 20 tysięcy podpisów ludzi, którzy są przeciwni rodeo w Polsce.
Mhm. Mhm. I okej, i te osoby opiniotwórcze, o których Pani mówi, ta petycja ja też podpisywałam, to był dobry ruch, że były też te petycje na różnych dużych wydarzeniach. Co jeszcze można zrobić? Jakie jeszcze środki nacisku na władzę, czy jak można pomóc Państwu?
No, zapraszamy do Gliwic w piątek. Będziemy tam przed Urzędem Miasta protestować, będzie też performance. Także zapraszamy do dołączenia do nas. Przy okazji, jeżeli chodzi o petycję, to może podam adres, to jest akcja.link/rodeo.
Mhm.
Przepraszam za hałasy, ale jestem tu w publicznym miejscu.
Nie słyszę hałasów, słyszę Panią doskonale. A proszę powiedzieć, w piątek o której godzinie przed urzędem?
Dobrze. O godzinie 14.
Mhm. Dobrze, ja sobie to będę jeszcze powtarzała w trakcie audycji.
Tak.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, dobrze, a czy zna Pani akcje, które przyniosły efekt? Czy komuś się udało odwołać tego typu wydarzenie właśnie przez nacisk społeczny?
To tylko fragment rozmowy, którą w całości możecie obejrzeć i wysłuchać na naszym kanale TubePol Social, do którego link znajdziecie poniżej.
PAWAROTA Radio.
Tak, tak, to tu. Tak, tak, to tu.